Cześć, cześć, cześć! Witamy was w grze Brawl Stars.
Że Brawl Stars.
Ja jestem Dydpul.
Jestem Dydpul, ze mną je, ja jestem Boryle. I dzisiaj gramy w Brawl Stars.
I dzisiaj... No, słuchajcie, dzisiaj z Borylem.
A macie zostawić subskrypcję.
No. Bo może Karl nam dropnie.
Ja będę, ja powiem teraz wam, zrobię postać. To nie będzie takie, że nową postacią będziemy grać. Zdobyłem pięćset pucharków. Widzowie. I mam.
No.
I właśnie e, dzisiaj o jakiejś dwudziestej będzie odcinek, że zdobyłem tą postać i będziemy grali. Ja będę grał.
Ze mną. U mnie na kanale też będzie odcinek może. O dwudziestej.
Gram, gramy rob... Nie, nie gramy w to, bo musi... Jak zostawicie... Co ty robisz?
No na Robo Rumble.
A drugi odcinek będzie... Takie trzy odcinki zrobicie, jak będzie przerwę dwudziesty drugi sto subskrypcji u mnie na kanale, to będzie taki film. Dobra.
Gramy. <clears throat>
Takie...
Ej, ty, dlaczego ja Morty...
Co?
Jaki ze mnie głupek.
A co?
Mortisa wziąłem.
<laughs> Przecież go nie zabijesz.
Ale kogo?
Tą postacią.
No wiem.
Gościu mnie zabije. Tak mnie laguje, widzowie. Ja, gościu mnie za...
Ej no.
Ja, osiemdziesiąt H P. Dobra, się ściągnę przejść. Cześć. Ja się tym zajmę.
Jak ja w ogóle nie mogę...
Już mnie zabił.
Jedyny plus jest taki, że niby mogę tam jakoś tam no szybciej podchodzić, ale no aj, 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 aj.
Ja.
Uwaga, o, dobra.
Nie wiem.
Dopiero szósty wave. Ja! Nikogo nie ma oprócz ciebie. A jest, jest.
Mnie już zabił.
Ten Alan.
O nie!
Ja muszę Bula wziąć. Bo te...
A masz bacami, kurde. O, o fuck, o fuck, o fuck.
Kurde, robot!
Ale on jest bardzo prosty, bardzo prosty. Wystarczy tylko... O nie! Balem, bólem to ja bym go w sekundę.
Kurde! Zabije nas. Zabije safe nas. Ja pitole!
A, a, a.
Dobrze? Dobrze robisz. Nie.
A.
Nie!
O! O nie! Nie drzyj, nie drzyj się!
Ja pitole.
Nie drzyj się! Się drzesz jak człowieku.
Człowieku, a ty? No i już nie ma.
Oj, słuchajcie, bólem zagram. Halo? Nie wyselektuj.
Kurde. Ja jeszcze mogę w żadnej mapce.
Dobra. Bo ja wybieram mapki. Tak.
No.
To może, może dzi dzisiaj będzie odcinek, na którym będziemy grali Robo, w Robo Rumble dwa, dwa meczyki, a może nawet sześć, a w inne meczyki po prostu ileś tam razy. Dzi- dzisiaj będzie taki kró- dłuższy odcinek, może z dwadzieścia minut, nie wiem, zobaczę, czy nam się będzie...
Kurde! Nie, a będziemy grali też duo showdown.
No właśnie, mówiłem, że inne tryby.
Dzisiaj.
Może inny, odc- nowy odcinek z Borysem. Z Borysem zrobię.
O kurde.
Jak się trzymasz? Ja.
Powiem ci, że jeden mnie robot atakuje, nie? Jest jakoś fajnie.
O, safe nam niszczą, super. Gdzie jest?
Cudownie, a ja mam mało H P i tak mnie zlagowało i już mnie nie ma.
Ja tutaj wszystkie roboty rozwalam. Słuchajcie, ja nie wiem, gdzie, ja, gdzie jest nasz safe.
Ja wszystkich rozwalam po kolei.
Ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie jest naj, nasz safe. A dobra, wiem.
Kurde, zabiją mnie wszyscy.
Nie żyjesz? A, żyjesz.
Nie, żyję jeszcze.
Żyjesz. Gościu, nie fikaj. Bo zaraz dostaniesz shotguna mojego. Och.
Kurde, tyle robotów idzie.
O nie, no Rico, Rico, Rico jakby zastyga. Co on ma lagi?
Kurde, już nie.
O nie, o nie, o nie. Dobra. Ty gdzie jest? Gdzie jest ten robot?
No tam jest. Trzeba go zabić.
On jest bardzo prosty do pokonania.
Widzę go.
Bo... Dobra, atakuj, atakuj. Uważajcie, bo...
Dobra.
O, o, o.
Kurde, zabiję, zabiję mnie za chwilę.
Bum, bum, bum. Zabi...
Mało ma H P.
Zabił cię, zabił cię.
Dawajcie. Ale ma mało H P.
O nie! O nie! Bo nikt nie ma sejfu bronić. Broń sejfu, broń.
Bronię.
Broń.
Wiecie, ja go zabiję.
Dobra, zabiliśmy go. On był łatwy, ale...
Teraz znowu będą?
O, tak, tak. Teraz są te gorsze. Teraz są te, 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 te takie z antenką. O fuck. Rozwalą nam safe. Zbyszek! Odradzaj się. Ja się odradzam.
Kurde.
Ale fajnie było.
A za chwilę by my wszystko rozwaliliśmy. Normalnie.
O, no słuchajcie, ja bym jeszcze jeden meczyk, bo mi brakuje dosłownie bardzo mało do tego.
Ja bym zagrał...
Jeden meczyk jeszcze ja bym zagrał. Tylko ja bym ci może radził Shelly wziąć. Może.
Poczekaj.
Bo Shelly jest dobra na ten tryb. Masz Shelly, masz.
Człowieku, nie mów jakoś za bardzo.
No bo Shelly jest, słuchajcie, dobra na ten, na ten tryb. No i lecimy, lecimy.
No. Dobra. Za chwilę roboty przyjdą.
To ty, słuchaj, idź na prawo, na prawo idź.
Dobra.
Na prawo.
Zbyszek przecież mnie się... Ja nie...
Albo na lewo, no le, na lewo, na lewo. Jak chcesz, bo tam jest y, dużo robotów. A ja się będę zajmował tymi, które y, tu są na, mm, na końcach mapy. O, zrespił się. Ale ja go od razu zabiłem.
Ja idę w lewą. Tam mówi, że jest dużo robotów.
Będzie dużo robotów, bo tam jest... O, widzisz? Już jest robocik. Bo tam się lubią ek- respić roboty. Ja tu idę tam, gdzie się respią roboty i nie ma. Już po robocie.
Tu nie ma.
O nie, o nie, o nie. Safe, idź do... Do sejfu trzeba iść. Do sejfu. No nie zawracaj mi głowy.
Zbyszek, ja nie zdążę. Kurde!
Tam na prawo jest ich dużo. Gościu widzi, że ma postać długodystansową, ma.
Dobra. Ja tyle jest! No nie wiem, czy ja wygram.
Nie.
Uważajcie!
Gdzie, gdzie on jest? Uważaj! Strzelaj, strzelaj. Ja go odciągnę. O fuck, o fuck. Bo wiesz, co się dzieje.
Gdzie ty jesteś?
Widzisz, ja, ja, ja z bossem walczę. Odciągam go od sejfu. Ty broń sejfu, ja go zabiję. Ja powinienem go zabić.
A jak nie, to powiedz.
Off. No, ty broń sejfu.
Widzę go.
Bo ja mam...
Kurde, idzie!
O fuck, o fuck, o fuck.
O fuck, nie jest fajnie.
O fuck, o fuck. Są te głupie roboty.
Ja pierdykam!
Są te głupie... O nie, nie! O!
Nie, już mnie zabił.
Nikogo niedługo nie będzie przy sejfie. Nikogo, nikogo, nie... Nikogo nie ma.
Nie, no nie!
Nikogo nie... Strzelaj, strzelaj! Ulta masz? Ulta? Ulta?
Nie.
Ulta!
Kurde!
Czy to był Wave jedenasty?
Nie?
Dobra. Słuchajcie, otw- otwieramy skrzynki.
Przepraszam widzowie za nieciały.
Yy, dobra, słuchajcie, kończymy.